Przeglądałem różne zbroje w ekwipunku i uświadomiłem sobie, że nie nagrałem materiału odnoszącego się do setu krasnoludzkiego kowala, a jest tam kilka ciekawych zagadek do rozwiązania, żeby dostać się do poszczególnych jej elementów, dlatego też dzisiaj się tym zajmiemy. No i tak też trafiamy do pierwszej lokacji, Finetrop, gdzie znajdujemy karwasze z omawianego setu. Trafiamy tam też na pierwszą zagadkę środowiskową, w której to musimy doprowadzić promień światła do odpowiedniego gniazda, by otworzyć drzwi, za którymi skrywa się skrzynia właśnie z tym ekwipunkiem. Źródło światła znajdziecie na najwyższym piętrze, możecie się tam też dostać przez balkon lub też z piętra poniżej, przez rozbicie sufitu, który to otworzy wam wejście wyżej. Następnie wystarczy, że nakierujecie promień światła przez balkon na widoczną tam kulę, która to odbije dalej promień do kolejnej, którą to będziecie musieli przestawić przez strzał w jedno ze skrzydeł, tak by promień trafił do kolejnej kuli, a tam już zostanie odbity bezpośrednio do gniazda pomieszczenia, gdzie znajduje się skrzynia z karwaszami. Tutaj jeszcze zaznaczę, że będąc w tym miejscu macie do odebrania również zdolność odpychająca strzała, która to także wymaga od was odpowiedniego ustawienia promienia światła w celu otwarcia odpowiedniego pomieszczenia. Tutaj nie będę już się rozwodził, ale dam szybką radę. Na najwyższym piętrze źródło światła musicie wykorzystać do otwarcia pomieszczenia tuż obok niego, gdzie znajduje się kula, która to jest niezbędna do umieszczenia w urządzeniu piętro niżej, a poza tym musicie wykorzystać pozostałe kule, które znajdują się wokół budynku. Natomiast zresztą myślę, że już sobie poradzicie, a jeżeli nie, to zostawcie pytanie w komentarzu. Kolejnym elementem jest płaszcz krasnoludzkiego kowala. By go zdobyć, musicie się udać w to miejsce, a dokładnie do Gultrop z Faladal, a tam będziecie musieli wyeliminować kilku przeciwników. Następnie musicie użyć mocy Muspelheimu, przestawić kamień znajdujący się na magmie pod drabinę, a następnie się po niej wspiąć, a tam znajdziecie skrzynię z płaszczem. No i to w sumie tyle dla tego elementu. Idąc dalej, musimy dostać się do Vangrinn w miejsce dół Hreidmara. Znajdujące się tutaj punkt, w którym znajduje się znacznik naszej postaci, ulokowane jest wejście do jaskini, które to znajduje się pod taflą lodu. Schodząc w dół, dotrzecie do pomieszczenia, w którym stoi skrzynia, ale żeby nie było za prosto, musimy zdobyć jeszcze klucz, aby ją otworzyć. W tym celu musimy aktywować moc Jotunheimu, czyli skorzystać ze strzał teleportujących, a następnie obrócić się przez lewe ramię, a tam zobaczycie teleport, z którego musicie skorzystać, następnie biegniecie wzdłuż korytarza, a na końcu jest kolejny, który prowadzi was w górę, a tam na podłodze leży klucz. Dalej możecie już zeskoczyć wprost do skrzyni. No i mamy pancerz krasnoludzkiego kowala. Następny element również znajduje się w Vangrinn, całkowicie na południu, na wyspie. W tym miejscu znajduje się istna forteca, a zarazem więzienie, gdzie na początku musicie wejść do środka, a tam podejść prosto do kraty, która znajduje się przed wami, do zamkniętego pomieszczenia, użyć mocy Jotunheimu, by dostać się do środka, gdzie znajdziemy 4 klucze. Zbieramy je, następnie musimy wyjść drzwiami, które znajdują się pod teleportem, do którego przed chwilą strzelaliśmy, i zejść piętro niżej. Tam po prawej stronie znajduje się cela, w której znajduje się barykada drewniana, która pozwoli dostać się do ukrytego pomieszczenia za tą celą. A w niej znajduje się szmaragdowy klucz, który to jest potrzebny, by dostać się z kolei do pomieszczenia ze skrzynią, a ta znajduje się piętro wyżej, a dokładnie to po drugiej stronie tego budynku. Dla jasności zaznaczę jeszcze, że jest to trzecia cela od lewej strony na piętrze, jeżeli stoicie tuż przy wejściu, którym dostaliście się do środka tej fortecy. Tam zastaniecie kamienną ścianę, którą trzeba wysadzić, no a w środku mamy mały otwór, przez który będziemy musieli ponownie użyć mocy Jotunheimu, czyli teleportu, a potem jesteście już przy skrzyni. Przyznam, że jest trochę kombinowania przy tym elemencie, aczkolwiek na pewno warto. Został nam ostatni element do odnalezienia, czyli hełm krasnoludzkiego kowala. A znajduje się on w Fornaman, Vangrinn, niedaleko poprzedniej lokacji. Tutaj musimy się dostać do jaskini, do której wchodzimy przez szyb umieszczony w ziemi. Zeskakujemy na dół, następnie trafiamy do pomieszczenia, gdzie musimy w jakiś sposób przechytrzyć szczury, które tam biegają, gdyż cały czas one zadają nam obrażenia, tak jak to było w Siege of Paris w dodatku. Musimy to zrobić w celu przesunięcia tego bloku przesuwnego, aby po nim dostać się dalej. W tym celu biegniecie całkowicie w prawo tej jaskini, tak żeby szczury was goniły. Następnie docieracie do podestu, na którym nie atakują was te szczury. Musicie użyć mocy Jotunheimu i skoczyć teleportem do tego ruchomego bloku przesuwnego i dostawić go do tej ściany z takimi kolcami. Wchodzicie na niego i przeskakujecie na drugą stronę. No i tyle. Już macie hełm, gdyż skrzynia znajduje się właśnie w tym miejscu. Podsumowując, cała zbroja prezentuje się w ten sposób. Po ulepszeniu wygląda jeszcze lepiej ze względu na dodane złote zdobienia. Dodatkowo sama postać Eivora nabiera większych gabarytów poprzez szerokie naramienniki, co zaburza trochę stosunek szerokości postaci do jej wysokości, co zmienia nas w krasnoluda. Któż by przypuszczał. A perkiem tego setu są pancerz, który wzrasta przy ogłuszeniu przeciwnika, czas trwania 10 sekund, a premia to aż plus 30 do pancerza. Drugi to dodatkowe zwiększenie szybkości, premia to plus 20 do szybkości. Całkiem zacne premie, muszę przyznać. A tymczasem to było na tyle w tym materiale. Jeżeli film ten wam się spodobał lub też ci pomogłem w jej uzyskaniu, zostaw like, subskrypcję w ramach wsparcia oraz dzwoneczek, by być na bieżąco. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, cześć, cześć!